Szukałam, szukałam i coś znalazłam, aby nagrać wam kolejny odcinek z minigierek. Już niedługo będą chodzić dwie serie na moim kanale. Nowe serie, czyli w następnym tygodniu zobaczycie jakie dwie gierki, które na pewno chcę nagrywać i które na pewno nabędę od razu, jak tylko wejdą. A teraz mamy Music Producer Tycoon. Tycoon, sorry. I w tej oto gierce będziemy produkować swoją własną muzykę. Zobaczymy, co to jest za gra. To jest demówka, mamy. Witaj, widzę nową gwiazdę nadchodzącą i to jesteś ty. To jest taki tycoon, wiecie, projekt, jak coś jak graliśmy wcześniej. Takie różne. Jesteś gotowy rozpocząć swoją podróż muzyczną? Ogólnie znajdziecie demo na Steamie. Nie jest to jakoś popularne bardzo. Nie wiem czemu, zobaczymy. Może jest fajne, może nie. Ocenię. Jak na razie grafika, jak na Tycoony, 6 na 10. Okej. Mamy czas personalizacji. Mamy personalizację swojej postaci. Możemy kobieta albo mężczyzna. Oczywiście mężczyzną jest łatwiej, ale jestem kobietą. I nazwiemy się Anna. Oczywiście. Games. Po prostu etykietka będzie Games. I to jest A Game. A Games. I owłosieniem. Ok, ja mam krótkie włosy i chciałabym pozostać przy krótkich włosach, więc zrobimy takie. Następnie mamy górna część ciała. O, może takie? Może być. Różowy też lubię. Spódniczek nie lubię, także luźne spodnie, luźne gacie jakieś takie, o, mogą być. Następnie mamy buty. I tutaj mamy co? Kolor skóry. Ja jestem jasna, jestem biała dupa, ale zrobimy się ciemniejszą, bo mogę w grze. Rozpoczynamy swoją postać. O, ma w ogóle... Wow! Ma tutaj wszystko, moja postać. Okej, następnie mamy samouczek, w ogóle samouczek po polsku, wszystko widzicie, na początku jest gra angielska, potem możecie zmienić w settingach na polski i jest super. A teraz pozwól, że nauczę Cię kilku podstawowych informacji. Okej, projekt. To jest twój tech, który pokazuje, jak dobrze wykorzystać swoje umiejętności technologiczne. Oba są tymczasowe, ale jeżeli uzyskasz wyższe liczby, wpłynie to na piosenkę. Nie martw się, możesz zdobyć więcej punktów dzięki lepszym sprzętom. Tu są twoje błędy, twoje piosenki, musisz je naprawić przed wydaniem piosenki, w razie negatywne. Okej, szybko czytam, sorry. Mamy tak, badania. To są już twoje punkty badawcze, to waluta, którą możesz wydać na ulepszenia. Okej, to monitor, na którym możesz śledzić produkcję twojego utworu. To mi przypomina tą grę, co kuźwa... Boże, też w Tycoona graliśmy. Nie pamiętam. Nie pamiętam, ale zapowiada się nieźle. Samouczek na plus 10 na 10 samouczek. A to z portfelem seryjnym, to twoje pieniądze.
Ok. I mamy na koniec bilety. Są one twoją walutą premium, za które możesz tworzyć prawdziwe piosenki za każdym razem, gdy generujesz piosenkę, liczba ta zmniejsza się o 1. Ok. Obecnie masz tylko jeden bilet na test. Nie martw się, możesz zdobyć więcej w przyszłości. Dzięki. Zacznij od tworzenia własnych piosenek. Nie wiem, ile zajmie ten odcinek, nie odpowiem wam, bo może to być 15 minut, ale jak na razie podoba mi się wstęp sam w sobie, więc może więcej, a może tylko 15 minut. Nie wiem. Zostańcie do końca, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Zacznij od tworzenia własnych piosenek i doskonalenia swoich umiejętności muzycznych. Do tego dodam jeszcze, że jeżeli chcecie z jakiegoś gatunku grę, abym ją nagrała, dajcie znać, a ja coś wyszukam, bo w minigierkach może być dosłownie wszystko. Mamy w miarę jak będziesz występował na koncertach, powiększył grono swoich fanów, będzie wszystko twoje marzenie. Wygrać barmi, czyli grami, pewnie. I stać się prawdziwą ikoną. Niech podróż się rozpocznie. Zacznijmy od piosenki. Utwórz piosenkę. Tu są opcje w ogóle. Teraz tak, brak projektu i teraz tak, tu mamy stwórz piosenkę, tu wszędzie mamy stwórz piosenkę, jak klikamy, ok. Tworzymy piosenkę, mamy wszyscy, młody, dorosły, ok. Na tym ekranie zacznij od wpisywania utworu. No to mój pierwszy utwór to będzie First Step. Ja chcę wprowadzić. Aha, no tak. Ok, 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 ok. First Step. Step by step. Mamy młody, wszyscy dorosły. Oczywiście idę we wszystkich. Temat. Adrenalina, agresywna anarchia, przestępczość, chaos, rozstanie. Adrenalina. Platforma. Mamy Panasonic, mamy Sony Discman Mini, mamy Windows Media Player. Czyli najlepiej by było tutaj, widzicie, koszt licencji, dopasowanie gatunku nieznany, nieznany. Tutaj widzę, coś się zrypało, mamy koszt licencji, koszt. Pewnie dlatego, że dyskietki są bardziej niż media, nie? Zróbmy Sony Discman. Ok. I teraz genre, czyli głaz, cooks, muzyka pop, metal, funk i dusza, ludowy, blues, elektroniczny. No i tutaj jak jest Fierce, ja uwielbiam elektronikę oczywiście, ale zaczniemy sobie od popu. I mamy 150, wybraliśmy swoje. Aha, ja chcę pop. Aha, pop i taniec, pop i rap, pop i rap. Także kontynuujemy sobie, mamy tutaj technologia 8 bitów, czyli 150 dolarów i mamy, tworzy tam naszą piosenkę. Ciekawe, czy będziemy mogli ją słuchać. Nie możemy. Ok, czas pokazać swój talent. Wybory, których tutaj dokonasz BPM, długość i kompozycja ukształtują istotę twojej piosenki. Każdy szczegół ma znaczenie, więc planuj ostrożnie. Jeśli kiedykolwiek zastanawiasz się, co robi, cokolwiek...
Dobrze. Robi cokolwiek, po prostu najedź myszką na jego nazwę i symboli, to ci pomoże. Pamiętaj, liczba kostek do gry na gitarze jest ograniczona, więc używaj ich mądrze. Aby dodać nuty, naciśnij i przytrzymaj kostkę. Ok, a następnie przeciągnij ją tutaj i upuść. Czyli mogę to tu. Ok, musisz powtórzyć ten krok jeszcze 3 razy, aby ukończyć całą piosenkę. Każda sekwencja to nowa szansa na wdrożenie, więc nie śpiesz się, eksperymentuj i pozwól się muzyce prowadzić, ok? Czyli na przykład to. Jak to jest to? Kompozycja. Jak dobrze melodia, rytm i struktura są wykonane. Długość utworu. Tutaj uderzenia na minutę określają tempo. Myślę, że na pewno tutaj kompozycja, nuta. I don't know. Zapewne. Okej. Będzie taki, wiecie, pół na pół wszystko, nie? Zobaczmy. Szkoda, że nie słychać żadnej muzyki. Ale się długo komponuje ta piosenka. Oczywiście muzyka jest, wiadomo, nie? Zobaczmy. I co? Aha, etap 2. Aha. Harmonia jest ważna moim zdaniem. I solo. Wokal to tak, powiem wam, średnio. A, rozumiem, o co już chodzi. Tutaj musimy rozdać te punkty jakby. To jest na początku taki pewnie step pierwszy. Mamy etap 3. No stone improvise. Widzicie, dalej mamy 10 napisane, ale zapewne to będzie później, że nie będziemy mogli mieć tyle aż. Dobra, niech będzie tak. Robimy totalnie losowo. Mamy w ogóle 5 błędów. Hit. Problemy z usterki w utworze, które naprawimy je po ukończeniu. No trochę dużo tych błędów, 7. Ale zdarza się. Dobra, czyli są 3 etapy i czwarty pewnie jakieś zakończenie czy coś takiego. No czwarty jest. Etap bas, środek, wysoki. Na razie mamy te punkty 10 i 20. Więc jakby można to zawsze, wiecie, rozłożyć, ale później pewnie będziemy mieć mniej. Dobra, i to się tworzy. Okej, trochę powoli się to tworzy, ale wiadomo, wszystko... Pierwszy rok już szósty miesiąc, trzeci tydzień. Siódmy. I cały czas to się tworzy, ta tutaj leci, a one się strasznie powoli tworzą. Mamy kontynuować. I teraz co? O, już jesteś, arcydzieło. Jeśli chcesz, otwórz tekst.
Okej. Wprowadź swój własny tekst i teraz tak. To moja piosenka pierwsza. Taka se najlepsza. Teraz wszyscy w górę za Anią murem. Koniec. Taki tekst. No. Czas wydać twoją piosenkę. Tutaj możesz zobaczyć Tech and Talent Points, które zdobyłeś. O. Mamy następnie dokładnie coś tam, coś tam. Okej. I widzicie 57, 60 i mamy plus, plus, plus wydanie piosenki. To, co teraz zobaczysz. Recenzja muzyczna, twoja pierwsza recenzja. Zaraz zobaczymy. Selekcja, mamy recenzję bez polotu i płasko. Okej. My jesteśmy w czarnej dupie pewnie. Dobra, nie bądź smutny, to dopiero początek. Nie jestem, co ty gadasz? Super, to twoja piosenka została wydana. Posłuchaj po prostu, kliknij przycisk odtwórz tu tuż pod nazwą. Okej. Ale czekajcie, da się to odtworzyć? Coś tam mam, jakiś tam... Chcę otworzyć moją piosenkę i chcę zobaczyć, jak to tam leci na Walkmanie. Moja piosenka. Badania. Możemy piosenkę badawczą zrobić. Yo, moi drodzy, research. Możemy wydać. Mam 18 fanów. Moja piosenka jest total sztos. Click to exam, no tree. Widzicie, to nie jest przetłumaczone. Okej, mamy badania. Odblokuj nowe gatunki muzyczne i techniki i tak dalej. Dobra. Teraz co? Będziemy mogli tworzyć nową piosenkę, również historia muzyki. Ja bym chciała ją otworzyć i why I can otworzyć my tralalala. Dobra, zobaczmy sobie, zróbmy sobie drugą piosenkę. Dajmy młody, platforma Windows, tutaj genre muzyka pop, pop i rap znowu i temat chaos w mojej głowie. Nazwa utworu chaos w mojej głowie. W mojej G. Niech będzie. Ośmiobitowy, okej, ona się tam tworzy, zaraz będziemy robić chaos domatorzy. Ale dlaczego? Tylko mi, w ogóle dziwne, że nie lecą mi te. Dobra, niech będzie tak.
Zobaczymy zaraz, jak to wszystko będzie. Błędy trzeba poprawić zawsze i wszędzie. Wydajemy piosenkę yo! Hiciory. Go, go, go. W ogóle muzyka jest w miarę fajnie. Ja bym chciała harmonię. Harmonię, w harmonię przydupcyć. Nie wiem, co te kostki oznaczają, bo w sumie nie doczytałam. Ale never mind. Uuu, całkowita sprzedaż, całkowita liczba fanów. To się ma, moi drodzy. Neon Sandstone, improwizacja. Mamy drugi rok. Zaraz nasz pierwszy krok w stronę muzyki, projektowania i błędy i tej innej fizyki. <laughs> Aż mi się udzieliło. Muzykowanie tutaj, granie, jestem Ania i robimy badanie. <laughs> Drugi rok, pierwszy krok, to jest ta muzyka. Teraz chaos w mojej głowie tutaj nam tyka. Projekt leci, błędy są, technologia i badania, to jest wszystko u mnie na kanale Ania Ania, yo. Mamy kontynuowanie chaosu w mojej głowie. Wydanie muzyki. Wydajemy muzyki. Przejdź do recenzji. O, jak pięknie nam poszło. Chaos w mojej głowie. Recenzje są dobre nawet. Gra mi tą na tobie. Ale mi się, kurde, trochę udzieliło to. Mamy szkoła średnia Harmonia. Cześć jako Harmonia High School. Zapraszamy Cię do występu na naszej ceremonii zakończenia szkoły na prośbę naszych uczniów. Oczywiście. O kuźwa. Tu się wciska. O, moi drodzy, gramy koncert tutaj. I lecimy sobie na zakończenie tego roku tutaj. Szkoły, ja wciskam to. Nie jest takie złe, o, takie powolne może. Boże, jak dobrze, że to jest powolne, bo ja bym nie wyrobiła w szkole. I fajne, fajne, nie mogę powiedzieć, że nie, trochę przybija głośnością, ale dajemy radę. Jakby nie patrzę, co się dzieje po prawej, bo nie ma sensu i nie widzę tego, niestety za szybko leci. A, jesteś gwiazdą, kocham cię i tak dalej, jakieś komentarze, jakieś coś tam, że to jest doskonałe. O kurde. Powiem wam, że trochę już mnie ręka boli, bo tutaj trzeba klikać, a nie pie, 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 pie. Ile jeszcze tego? A, jest pozostały czas, nie? Fajnie, już kończymy. Skończyliśmy 4700, doskonały czas. Uhuhuhuhu, udało się.
Wow, nasz pierwszy koncert, ale fajnie to jest obmyślane, fajne, fajne. Tylko że pewnie gra na live'ie, a nie taka, wiecie, gra jakby na cały czas. No i teraz co się dzieje? Wszyscy ucichli. I love it, I love it. A, koncert końcowy. <laughs> Dobra, mamy. To był mocny set, zwarty występ, silna energia i świetne zaangażowanie publiczności. Naprawdę zadziałało. Mała uwaga do pracy i przejścia między utworami. No problem, chaos w mojej głowie poleciał teraz, fani wszystko i się zrobi. Oh, yo, yo, yo. Badania, piosenka badawcza, research zrobimy i będzie coś nasze. Chaos w mojej głowie i first step bardzo ładnie poszło. Jedno po angielsku, drugie takie trochę polskie. Click to expand everything we finished, it finish. Czyli tak naprawdę nie ma co się tutaj. W sumie można patrzeć, stwórz piosenkę, mamy kolejną piosenkę, kolejną, kolejne utwory, historia muzyki, nie mogę nic niestety odtworzyć, bo nie ma tych <laughs> jakby utworów. Fajnie, że taka gra powstaje, mam nadzieję, że kogoś zachęciłam do gry i że moje rapowanie was nie znudziło, czy tam trochę nawijanie, bo w sumie to nawijam zawsze i wszędzie, taka już jestem. I widzimy się w kolejnym, mam nadzieję, odcinku, a tymczasem zagrajcie sobie w demówkę. Cześć i czołem!